Cena złota z nowym rekordem. 22 kwietnia, 2 dni temu, cena na złocie znowu została pobita. Tym razem cena złota przekroczyła 3,5 tysiąca dolarów na uncji. Wygląda na to, że recesja w Stanach jest tuż za rogiem. Dodatkowo naniesione przez Trumpa taryfy na wiele państw, które co prawda zostały odwołane, zawieszone na 90 dni za wyjątkiem Chin. Dodatkowo inflacja, nad którą bank centralny w Stanach nie jest w stanie zapanować. Nie mogą podwyższyć stóp procentowych przy i tak dramatycznej sytuacji w Stanach, przy bezrobociu. Tak więc cena złota rośnie i będzie rosnąć. Nikt nie jest w stanie powiedzieć, jaką cenę złoto osiągnie. JP Morgan przewiduje, że cena metalu szlachetnego, jakim jest złoto, przekroczy 4000 dolarów za uncję do końca drugiego kwartału 2026. Analitycy Goldman Sachs także zrewidowali swoje prognozy, podnosząc wycenę na koniec tego roku do 3700 dolarów, a w najbardziej skrajnym scenariuszu nawet do 4,5 tysiąca dolarów do końca tego roku. To jest po prostu niepoważne. Mówimy tutaj o gigantycznych bankach, największych na świecie, natomiast rozstrzał ich prognoz jest gigantyczny. Czy oni kiedykolwiek mieli rację? Prawda jest taka, że wszystkie te prognozy największych banków są bardzo płynne i zmieniają się najdalej co kwartał. Również prawdą jest to, że w ostatnich latach szacowania największych banków były raczej zaniżone. Złoto było niedoszacowane w tych wszystkich predykcjach. 2 dni temu, kiedy złoto przekroczyło 3,5 tysiąca dolarów na uncji, zostały pobite dwa rekordy. W pierwszej kolejności oczywiście ten w ujęciu nominalnym, który jest pobijany co chwilę w ostatnich wielu miesiącach już. A drugi rekord to jest w ujęciu realnym, a więc z uwzględnieniem inflacji. W 1980 roku cena złota osiągnęła 850 dolarów i z uwzględnieniem inflacji byłoby to na obecne pieniądze prawie 3500 dolarów. Tak więc czekaliśmy na pobicie tego rekordu 45 lat, ale wygląda na to, że to nie jest koniec. Pieniądz jest dalej psuty we wszystkich walutach, przynajmniej w tych wszystkich głównych walutach, więc nic dziwnego, że złoto stara się za tym podążać.
Co ciekawe, jest bardzo ciekawa wypowiedź sekretarza Skarbów Stanów Zjednoczonych, który mówi, że ten system nie może trwać wiecznie i w przeciągu 4 lat będzie trzeba wprowadzić nowy porządek ekonomiczny, nowy system monetarny. Ciekawe, prawda? Jeśli takie rzeczy mówi sekretarz Skarbów Stanów Zjednoczonych i do tego podaje ramy czasowe i to tak krótkie, to należy brać to na poważnie. Dodatkowo sekretarz Skarbów Stanów Zjednoczonych chwali złoto i popiera wprowadzenie parytetu złota na dolarze amerykańskim. Znany inwestor w złoto Mike Maloney mówi, że jeśli wprowadzić parytet na złoto, który w 100% odpowiadałby podaży dolara amerykańskiego, wówczas cena za jedną uncję wynosiłaby ponad 9000 dolarów. A teraz jakie szanse są, że faktycznie zostanie wprowadzony w Stanach Zjednoczonych nowy system monetarny, który będzie miał wpływ na życie ekonomiczne całego świata? Otóż szanse są bardzo duże. Zwróćcie uwagę na to, że system monetarny poszczególnych państw, takie systemy trwają średnio od około 30 do około 50 lat. Średnio. Natomiast obecny system w Stanach Zjednoczonych trwa już ponad 50 lat. Odnoszę się tutaj do roku 70 bodajże pierwszego, kiedy prezydent Nixon zerwał z parytetem złota odnośnie dolara amerykańskiego. Mamy już ponad 50 lat. Natomiast zanim Nixon to zrobił w latach 70., to trwał układ z Bretton Woods z roku 44. Układ, który to właśnie nadawał ten parytet złota do dolara amerykańskiego. Tamten układ trwał niecałe 30 lat. Obecny układ trwa już ponad 50 lat. Także szanse na przetasowania w tym systemie ekonomicznym są bardzo duże i wygląda na to, że to się wydarzy. Nie jestem profesjonalnym inwestorem w złoto, ale złoto posiadam, inwestuję w złoto i dlatego interesuję się, co się z tym złotem będzie dziać w najbliższych latach. I faktycznie warto mieć złoto, dlatego że jak prześledzić wykres z ostatnich kilkudziesięciu lat, to można dojść do wniosku, że te wzrosty, które mamy teraz, to jest jeszcze nic. Z całą pewnością złoto może urosnąć 1000, 2, 3, a może jeszcze więcej dolarów na uncję. Także polecam wszystkim zainteresować się złotem.
Nadal są dobre momenty do kupna złota. Pamiętajmy, że nic nie rośnie w linii prostej. Są wzrosty, są cofnięcia, odreagowania. To są te momenty, kiedy złoto można kupić. No i przede wszystkim złoto należy trzymać w długim terminie. A na koniec jeszcze jedna ciekawa wypowiedź od samego Donalda Trumpa. Złota zasada negocjacji i sukcesu. Ten, kto posiada złoto, ten stanowi zasady.